Elo, elo trzy dwa zero, witajcie moi mili widzowie w nowym powitaniu. A tak naprawdę dzisiaj świętujemy rok dwa tysiące szesnasty. Tak, dzisiaj jest pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. I jeszcze świętujemy mój jakby kalendarzowy rok na YouTubie. Z czego się bardzo cieszę. Cieszę się z tych piętnastu subskrypcji i prosiłbym o więcej, bo się naprawdę staram. I piszcie, z czego chcecie mieć serię, bo jest mało komentarzy, a ja chcę, żebyście pisali. Nie to, że was zmuszam, ale jak wam się to nie spodoba, to możecie dać łapkę w górę. Jak wam się spodoba, to też. A dobra, dziwnie mówię. Nie wiem, czy nie nagram dziś jeszcze C S a, bo mi się chce. Ale mi się chce trochę spać, bo mało spałem. Medytowałem chyba do pierwszej w nocy, czy do trzeciej. A obudziłem się o dziewiątej. Więc tak. Ja znalazłem, o. Ja znalazłem w sieci taki fajny obrazek z dwa tysiące szesnastym. Za chwilę wra-, wrócę, bo chcę wam coś jeszcze pokazać. Dobra, jesteśmy z powrotem. Nie wiem, czemu nie chce mi się to pokazać, ale skoro nie chce mi się to pokazać, to zobaczcie sobie w ogóle, co tu wisi. E, to sobie schowamy. Co tu jest? Tu. To. Przeczytajcie sobie. The Sims cztery. Więc może zrobimy z tego serię, jakbyście chcieli, ale dopiero później, bo muszę sobie ogarnąć nowy program do nagrywania. A więc pa. I p-, o, zanim jeszcze, to powiedzcie, czy chcecie to przywitanie Elo Elo trzy dwa zero, czy takie standardowe. Czyli witajcie moi mili widzowie w kolejnym odcinku i tak, tak, i tak dalej, i tak dalej. Bo mi się bardziej podoba to drugie. Elo Elo trzy dwa zero. Dobra, nie mam rymu. To pa.